Cześć, z tej strony Piotrek. Dużo osób mówiło, że Perkinsy w zimę słabo odpalają, więc dzisiaj sobie to sprawdzimy na przykładzie mojego Perkinsa. W chłodnicy nie ma wody, dopiero jak odpali, to wleję. Tu jest wąż odkręcony, znaczy wyciągnięty. Tu jest odkręcony zaworek. Pusto. Dzisiaj w nocy było yy, minus dwanaście stopni. Teraz mamy jakieś minus pięć. Ciągnik nie ma żadnych grzałek, żadnych dodatków, które tutaj ma, mogą wspomóc w jakiś sposób rozruch. Próbujemy. Jak widać, odpalił w miarę ładnie. Tutaj widzicie, New Holland też się ładuje. Ogólnie odpala. Przed chwilą nawet był jeżdżony, ale że teraz będę woził siano, to na wszelki wypadek wolę sobie podładować. Tutaj jeszcze mamy pięćdziesiątkę. Pięćdziesiątka, przynajmniej moja, odpala dużo gorzej od, yy, od Perkinsa, ale może to ze względu na to, że ma też trochę starszy i słabszy akumulator. To by było na tyle. Idę nalać wody i się przejechać, żeby trochę pochodził.